Zobaczcie, że może latać i nic mu się... Jednak się dzieje. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Happy Wheels i dzisiaj, słuchajcie, znowu przechodzimy masę, masę tortur. Chciałbym, żeby moi widzowie zostawiali tak lajka jak ten gościu tutaj. <laughs> Nawala tymi rękami. To są w ogóle ręce na Wi-Fi, nie? <laughs> Nie mam pytań po prostu, ale to są ręce na Wi-Fi, bo one nie chcą się w żaden sposób odłączyć od nas. Ale no przejdźmy do nieco bardziej normalnych leveli. Nie wiem, czy można to nazwać normalnym levelem, gdy jesteśmy wbici w kolce, żeby strzelać piłką golfową. <laughs> Co tu się dzieje? Jest mi przykro po prostu dla tego gościa, ale niech będzie. Strzelmy. Nie, nie w ten sposób. <laughs> Nie w ten sposób. Ale piłka tu wraca i uwaga, możemy strzelić teraz. Prawidłowo i od razu do wygranej za pierwszym razem. Czy można się stąd wydostać w ogóle? Czy jakbym zrobił tak, zrobił tak i teraz... Średnio się da. <laughs> Co tu się dzieje? Czemu my jedziemy jakimś Timmy jest z tyłu w ogóle. Ja się nie dziwię, że jako tata zapisałem tam Timmy'ego, ale mam nadzieję, że synek mój nie przeżyje tej wycieczki. No wejdź do tego wózka, w środku powinieneś... W środku powinieneś być. <laughs> Co tu się dzieje? Tylko nie daj się przejechać. Nie daj się przejechać. Halo. Zapłaciłem za to. Zostawili mnie. Dobrze, ale trzymajmy się teraz normalnie przez cały czas. <laughs> W ogóle nasz kierowca widzę, że... Timmy! Timmy! O! Timmy nie żyje. Nasz kierowca widzę, że jest pod lekkim wpływem alkoholu. Nawet głowę widzę, że tak wygina. Razem ze swoim hamburgerem, czy co on tam ma? Jedziemy. Proszę bardzo. Na wycieczkę. O! Teoretycznie dojechaliśmy. Ale zróbmy coś pozytywnego. Musimy uratować dziecko. Jeżeli twoje dziecko umrze, przegrywamy i musimy zresetować level. Nasze dziecko już ogólnie <laughs> nie żyje. I musimy dziecko schować mega głęboko, żeby noże nie dostały się do dziecka. Ojejku. Oj, można! Ej, to jest te opętane dziecko, które nagrywałem wcześniej. One lata. Zobaczcie, że może latać i nic mu się...
Jednak się dzieje. Ale jako że może latać, możemy zrobić długi tunel, przejść tutaj, żeby te noże w żaden sposób nie mogły nas dopaść. No zobaczcie, to jest niemożliwe, żeby nas dopadły te noże. Nie ma żadnych szans, że one tu przyjdą. Możemy nawet... O! O! Nie! Nie! Nożu, nożu, dogadajmy się, dogadajmy się, nożu. Nie, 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 nie. Mnie tu nie ma. <laughs> Mnie tu nie ma! No nie. Teoretycznie się ruszam. Żyję. Ale po co mi jakiś głupi tunel z Minecrafta, skoro ja mogę sam unikać tych noży? Proszę bardzo, w żaden sposób <laughs> mnie nie dopadną. Stworzyłem tutaj prawdziwy labirynt teraz i teraz w żaden sposób nie dopadną naszego dziecka. Ale możemy im nawet pomóc, tu jest tak pewna wygrana, że one w żaden sposób tutaj nie dojdą, przez to, że stworzyłem aż tak duży labirynt. No i proszę bardzo, bez żadnego problemu. <gasps> Wygraliśmy, tylko trzeba uciec jeszcze. Tu na górę. Przecież... Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. O, idzie tu! Nie! Wiecie co? Przejdźmy po prostu dalej. Tym razem do skakania przez kolce i jeszcze przeżyłem. Co prawda nie jest to zbyt fajne życie być wbitym w rurkę, ale spadając z takiej wysokości ciężko by było normalnie przeżyć. Właśnie o tym mówię. W dodatku ktoś napisał, tak, jest to możliwe. Przeszedłem to za pierwszym razem. Przepraszam bardzo. Przejdźmy do starych, dobrych bottle flipów. A to nie tak sobie to wyobrażałem. No nie tak sobie to ręce mi zabrało. Dobrze, to jest jedyna normalna postać, powiedzmy, że normalna, która potrafi... Dobra, może nie jakoś potrafi, ale rzuca butelkami i to w miarę dobrze oczywiście chciałem powiedzieć, ale nigdy mi to nie wychodzi dobrze, jest good. To teraz celujemy w coś lepszego. <gasps> Jestem LG! Tylko problem jest taki, że leży bokiem i to się nie liczy zbytnio. Ale teraz czuję, że jedna z tych butelek będzie tą szczęśliwą butelką. Co to jest? Czemu my jesteśmy... Aha, czemu mi każe zresetować? Czy... Ej, ja wygrałem! <laughs> <laughs> Co tu się stało? To się wydaje teraz w miarę normalne za pierwszym razem. Zobaczcie, stoi butelka, opiera się, ale stoi, stoi, więc liczymy to. Patrzcie, teraz tego cheatera trafię. Cheatera, proszę bardzo. Prawie cheatera. Cheatera! Czemu jest cały czas good? Nie, bo <laughs> jeszcze spadło wszystko. Jest, zobaczcie, trafiliśmy cheatera, mamy też najbliżej do najlepszego. Bierzemy jeszcze... No oczywiście muszą się bić butelki, kiedy je przywołuję, nie? No po prostu cudownie. Ta gra mnie tak nienawidzi. Zobaczcie, ta butelka się pewnie zbije, znając życie. Albo trafi w <laughs> najgorsze możliwe miejsce, tak jak reszta tych butelek. Oczywiście. Nie no! <laughs> Rzuciłem 3 butelki, z czego 4 pękły. 4! Bo oczywiście jedna musiała rozwalić drugą. Kiedy mówisz sobie, że wypiłeś mało w życiu i nagle pojawiają się wszystkie twoje wypite butelki. Dosłownie! Wszystkie. Ten poziom nazywa się Uratuj Arbuza. Jak mam uratować arbuza? O! <laughs> On wygląda, jakby ten arbuz to było jego całe życie po prostu i teraz odetchnął i się wyluzował. Zobaczcie, on patrzy na niego, to jest miłość. <laughs> Także czas go zjeść. Co? Co tu się... <laughs> Ucieczka od wulkanu. Przepraszam bardzo, Timmy, ale to jest jedyna okazja, żeby twoja mama nie pytała się już, gdzie jesteś, bo nie będzie żadnych po prostu dowodów, gdy wpadniesz sobie przez przypadek, przez przypadek. <laughs> Jak tam? Ciepła? Ciepła lawa? Ej, gdy teleportuję się do Timmy'ego, to zobaczcie, po prostu jest napisane, że wpadł do magmy, także rzeczywiście to jest prawdziwa lawa. Czemu to są kamienie, jakby chciałem mnie zabić? Ale jedziemy dalej, zobaczcie, spadły kamienie. Przechodzimy, czemu tu jest tak ciężko? Trzymaj się! To tak wygląda niebo. <laughs> Ale bądźmy znowu dobrym tatą, czyli szanujmy synka, weźmy go na koniec, zabierzmy go do domu razem ze sobą. Czemu mi noga odpadła po prostu bez żadnego powodu? Czemu te kamienie się topią? Co tu się dzieje? Ej, ten wulkan jest serio niebezpieczny. W ogóle co my robimy w wulkanie? Nie wiem, czy ja chciałem Timmy'ego się... Synku, mamy problem. Fotelik ci się... Oj, spokojnie, tata cię uratuje, Timmy. Tata cię uratuje za wszelką cenę. Pozbędę...
A, dobra, wiesz co? Wracam do domu. <laughs> Nie dość, że mi odpadły już 3 kończyny, to jeszcze Timmy zginął. Nie no, ja nie powinienem ratować ludzi, bo jest tylko coraz gorzej. Czemu jakieś kamienie lecą teraz? Przecież tędy się nie da wspiąć po prostu. Dobrze, ale rozpędźmy się. Rozpędźmy się dobrze. Okej, wyszliśmy z wulkanu, teraz będzie w 100% już bezpiecznie. Proszę bardzo. No i możemy wracać na plażę, chillować się, przynajmniej nikogo nie trzeba pilnować. <laughs> To jest ponoć najcięższy poziom. Nie rozumiem w sumie czemu... O! <laughs> Prawie dotknęliśmy miny, by było źle troszkę, ale nie rozumiem w sumie czemu jest najcięższy, skoro wystarczy zrobić tak. Wystarczy zrobić tak. <clears throat> O, co? <laughs> Odbiłem się od miny, jeszcze spadłem na metę. Ej, to nie było oszukiwanie, tak? Spadłem na metę? Spadłem na metę. <laughs> Czekajcie, czy to jest poziom, gdzie można sobie strzelać z Ej, ja nie chciałem! Ja nie chciałem, to nie było specjalnie. Nie no, teraz mamy jakiegoś shotguna. On nie powinien strzelić sam, skoro... A... No... Przepraszam. Dobra, to... No... <laughs> Te spadnięcie nie było specjalnie, tak? Ale to jest już broń, której nie powinienem móc użyć, ponieważ złapię nie za spust. Tutaj nie ma spustu, tu nie może się nic stać. Jest ściana przed nimi. Ta broń jest troszkę większa od mojego ciała, ale... No nie wierzę. <laughs> Jak Timmy idzie do szkoły? Tylko czemu on został od razu walnięty? Czyli Timmy nie idzie do szkoły? <laughs> O co tu chodzi? Przecież miałem go zabrać. Zabierzmy... O, tata też widzę, że nie ma zbytnio dużo IQ. Ale zabierzmy go ze sobą. Dobrze, właśnie o to chodzi. Chodź, Timmy. Weźmy go. Ale zobaczcie, weźmy go normalnie. Idziemy normalnie sobie do szkoły. Troszkę szybko. <laughs> To było niespecjalnie, to gra mi kazała go przejechać. Oj, drugi raz też nie było specjalnie. Ale w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Wow, to jest niezniszczalna tarcza. Ja was żegnam. Prawie niezniszczalna. Pa, pa. <laughs>